Cześć widzowie, to ja Raceg. I co? I co? I jesteśmy na survivalu. To jest Sobie Craft W, sezon drugi. Po co? Po co? Dlaczego? Dlatego, że po prostu mam pewne problemy z serwerem. Nie chce mi się on włączać. Trzeba długo czekać, bo ludzie ciągle siedzą w tym internecie, w tym <laughs> komputerze i przeciążają ten hosting serwerów Aternos, na którym ja tutaj hostuję ten serwer. Coś tutaj się zacina, ale okej. No i co? To myślę, że zrobimy sobie nowy świat. Świat na najnowszej wersji. Ja zawsze biorę sobie skrzynkę początkową. Wiele osób nie lubi w początkowej skrzyni, ale ja lubię, bo mi tak trzeba po prostu. Taką mam zachciankę. Coś mi się zacina, widzę. I zetniemy sobie pierwsze drzewko. <clears throat> No. Okej, tam mamy nasz punkt odrodzenia. Tutaj będziemy patrzeć, jak ten nasz świat wygląda. To są polany. To są polany. Tu jest morze. Ja się cieszę, że jest morze. Bo skoro jest morze, to co tam jest na horyzoncie? No to skoro jest morze, to można będzie zbudować taką bardzo ładną morską bazę. Tam coś jest. Czekajcie, tam coś jest. Tam coś jest. Jabłko. Najpierw będziemy musieli po prostu wybudować sobie jakąś taką prowizoryczną bazę. <clears throat> Pójdę do jaskini, znaleźć jakąś wioskę. Aj. Cóż to jest? Ja mam nawet plan, co na tej wersji z wioskami robić. O, kolejna sawana, jak... To jest najbardziej przeze mnie znienawidzony biom. To jest, widzę, portal. Coś mi tutaj się zacina. I tu mamy... O! <laughs> Super! Dobra, dość ciekawe. Mamy nawet obsydian, tu mamy niepotrzebne rzeczy, bo... Klątwę, klątwę... Nie, tego się nie da wykopać, a to? Nie wiedziałem, że kamiennym kilofem nie da się że złotym kilofem nie da się tego wykopać, ale... Czy to mi się spaliło? Nie jestem do końca pewny. Ale, że tak powiem, spieprzyłem. Mogliśmy mieć dużo złota.
Ale spieprzyłem. Mamy, widzę, delfinki ładne. Ja jeszcze się tam rozejrzę i wracamy tam na spawn. Robić sobie, ścinać drewno i robić bazę. Może znajdziemy jeszcze jeden portal w środku tej pustyni. No naprawdę, to ja teraz gram na właśnie najnowszym snapshocie. 20W18A, jak się nie mylę. I naprawdę można tutaj ciekawe rzeczy zrobić. W Netherze są bardzo fajne biomy. I można na nich coś sobie tam bardzo ciekawego porobić. Są fajne, nowe, ciekawe bloki. Okej, wiecie co, tu jest naprawdę dużo różnych ciekawych rzeczy. Tu jest na przykład, co jest? No, tylko mnie te pigmeny smucą, bo nie ma, bo usunęli, zmienili w pigliny zombifikowane. Co tutaj dodali? Nie, kot już był. Piglina dodali, różne rzeczy dodali, hogliny dodali, różne rzeczy dodali. Muł już był, nederyt mnie tylko trochę denerwuje, bo już nie jest, diament nie jest najmocniejszy. Myślę, że i ja właśnie założyłem tutaj na ten świat, bo mam taką cichą nadzieję, że już nie będzie jakichś nowych struktur w normalnym świecie. Jak będą, to trochę smutno. Co tam jest? Jak będą w Netherze, to jeszcze trochę czasu, zanim pójdziemy do Netheru, ale co to jest? Co to jest? Co to jest? Kurde, coś mi zacina. Czterocyfrowe ziarno świata mam w tym. Kurde, chciałbym się dowiedzieć, co to jest. Co to jest? O, a to są pewnie ruiny. Na pewno to są ruiny. O. O, mamy ruiny jeszcze. Dobra, dobra. Wszystko jest już w dobrym stanie. Kurde, rozwalam. O, dobra, dobra. Rozwalam to pochodnią, ale może być. No, mamy zgniłe mięso, pszenicę i... No naprawdę, ja myślałem, że inna wędka będzie. Wiedziałem, że będzie jakaś wędka, ale nie wiedziałem, że taka. Okej. Tu widzę, mamy kolesiów złych. O cholera. To cholerstwo jest okropne. Mamy plan? Mamy chleb. Zgniłe mięso też możemy sobie jeszcze zabrać. One się tutaj zrespiły, widzę. Giń! Dobra, on jest najgorszy. Dobra, to jest nasz pierwszy mob.
Czego jest ich tutaj tak dużo? Kurde. Dobra, wiecie co? Ja naprawdę chcę zebrać łup z tych rzeczy. Dobra. Sobie <laughs> wezmę tutaj kamień. Trochę tak niecodzienny sposób. Ten złoty kilof mi jest niepotrzebny, więc ja go sobie szybko zniszczę. Dobra, myślę, że mi wystarczy na takie zwykłe rzeczy. Na obronę, bo tutaj tą siekierką to się niezbyt wybronię. Dobra. Hop, patyki. Trochę taki dziwny sposób zaczynam tą grę. Może mam trochę taki zły plan. Ale no. Pójdziemy sobie. Hop. Coś mi tutaj zacina. Dobra, one teraz będą wychodzić. Może to trochę lepiej, a może trochę gorzej. Ale nie o co chodzi, kto tutaj wychodzi. Ważne, żebym zebrał te przedmioty. Co może, co inny plan? Wracamy tutaj kiedy indziej? Bo one dość silne są. Kuncwoty. Kuncwoty. Dobra. Chodzimy tutaj. Jest. Jest węgiel, mamy siekierę i mamy mapę do ukrytego skarbu. A tam nawet możemy znaleźć diamenty. Jest! Mamy wędkę. Mamy wszystko. Coś tu jeszcze jest. Nie jestem pewny. Ale jeszcze zanurkujmy tutaj. Tutaj troszeczkę będzie więcej kłopotów. Bo nie mam zielonego pojęcia, gdzie co leży. No to może kiedyś tu jeszcze wrócimy, ale na razie biorę po prostu 4 <laughs> litery w troki i stąd będę uciekał. One nie są jakieś mocniejsze? Nie no, po prostu mi się tak wydaje, bo ja ciągle... Bo ostatnim razem jak grałem na survivalu, to walczyłem z nimi enchantowanym niklowym mieczem z modów. O, jeśli chodzi o te mody, to trochę mi to nie wypaliło, bo trudno mi w tym było nagrywać, bo się wszystko zacinało, więc tak pomyślałem sobie, że zrobię sobie, zagram na tak zwanej wanilii, tylko że na snapshotach. Okej.
Mogliśmy sobie zrobić łódkę, dobra. Dobra. Czk, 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 czk. Bo złoty kilof jest trochę jak drewniany. Złoty kilof to trochę do kobla by bardziej pasował. Żelazo, mamy już nasze pierwsze żelazo. Wykopane kamiennym kilofem. Bo jak żeby inaczej. Dobrze, nie musieliśmy robić tego drewnianego. Z jednej strony. O, kolejny portal. A nie, to ten sam chyba. Tak, to ten sam. Ale żeby wykopać złotym kilofem złoto. Ale jakbyś się nad tym zastanowił. Dlaczego złotym kilofem nie można wykopywać złota? Przecież to jest ten sam materiał. To tak jakby diamentowym kilofem nie można było wykopać diamentowego... O! <gasps> Krepery! Endermanów jeszcze nie denerwujmy. Jeszcze nam aż tych pereł strasznie nie trzeba. A mamy dopiero kamienny mieczyk i złoty kilof, który już się kończy. A ja bym głupi i znowu zmarnowałem i bardzo mnie denerwuje, że zmarnowałem ten blok, ale nie wiedziałem, że tak to działa. O. Co wy? Czego ty masz? Jakiś urząd? Czy to wioska jakaś kiedyś była? O, dynie. O, coś mi się rozwaliło, czy co? Co takiego? Miecz? Nie. Najważniejsze tutaj to, że musimy znaleźć jakąś wioskę. Ale gdzie my się zrespiliśmy? Właśnie nie wiem, czy to jest ten teren. Tu pewnie nie, chyba będziemy musieli... Czy ja przechodziłem przez pustynię? Się chyba zgubiłem. Nowy ten świat. Takie mam dziwne, eksploracyjne podejście na początku. Coś mi tam ścina, może to przez to, że to jest snapshot. A jakiegoś starego ziarna użyłem do tworzenia świata. Nie wiem. Bo to było ziarno czterocyfrowe. <laughs> Nie no, żart, jak może być złe ziarno to. Nie ma czegoś takiego jak złe ziarno w Minecrafcie. Dobra. My się wespniemy na tą górę i dobra. Dobra, dobra. Nie spodziewałem się, że coś takiego na tutaj natrafię. Ale jest, wiecie co, ja wam powiem, że jesteśmy w bardzo dogodnym mi terenie.
Okej, zjadłem już właściwie co mogłem. Zaraz będziemy tam wracać, tylko jeszcze trzeba to obrabować i będziemy się zabierać za takie pierwsze ściany. Wiecie co, w Minecrafta na PC gra się znacznie lepiej niż na konsoli. Co to był za dźwięk? O! O! Będziemy mogli sobie zrobić farmę guardianów! O! Super, super! Super, ja jestem w niebo wzięty po prostu, że może będziemy mogli sobie zrobić farmę guardianów. Ja normalnie jestem w niebo wzięty, drugi raz to powtarzam. Dobra, zrobimy sobie taki znacznik, że tutaj są bardzo wartościowe rzeczy. Super. Wiecie co? Bo mi się ta sytuacja mi się trochę przypomina z tego, co było w SCW w sezonie pierwszym na tym serwerze. Że też był tam taki biom i to. Okej, może tutaj znajdziemy jakieś zgniłe mięso. Dobra. Super. Mamy proch. Proch jest ważny. Zgniłe mięso. A, może być. Kości. Piasek. A. O, a szmaragdy i złoto na przykład nie są potrzebne. Piasek to mam masę. Kość. Proch. Nie, piasek, piaskiem się będę podpierał. O, i żelazo, i żelazo. No proszę, no proszę. O, jest masa tego wszystkiego. Ja jestem zadowolony. I możemy już wychodzić na pole? Na polu to ja dzisiaj nie byłem jeszcze. Co ja gadam? Okej. Będziemy się tutaj podbudować i okej. Ja tutaj byłem, ja to zabudowałem i mogłem się... I w przyszłości może się zaistnieć taka sytuacja, że będę tam chciał znowu wrócić. Tam coś jest. No błagam, co tam jest? Czy to znowu coś dodali ze snapshota? I mam to szczęście, żeby to znaleźć. Czy to jest po prostu kawałek... Aha, to jest statek, no. Czyli ja jestem dzisiaj zadowolony, jest tyle struktur tutaj. Będziemy mogli... Wkurza mnie to, że jak na początku... Ja już podchodziłem do rozpoczęcia tego odcinka na innym świecie, ale trochę mi nie wyszło. Usunąłem ten świat, już mamy tutaj taki kanion.
I ja się cieszę, ja się naprawdę cieszę, że jest tutaj taki świat. Tylko trochę mnie martwią te wioski. Ale na poprzednim świecie miałem tyle wiosek, że po prostu... O, zacięło się coś, o. Ale na poprzednim świecie miałem tyle wiosek, a na tym jakąś znajdę na pewno, ale na poprzednim świecie miałem tyle wiosek, że po prostu... O. Super, super. Są tu jeszcze jakieś? Czy się zapadły? To jest jedna skrzynia? Aha, jedna skrzynia. No może są dwie skrzynie. Kiedyś tam patrzyłem na moim świecie. No, nie wiem, taki problem pewien na SCW1. Dlatego, że tam był właśnie taki wrak statku i tam była skrzynia, druga skrzynia, trzecia skrzynia też była, ale trzeciej skrzyni potem mi, z trzeciej skrzyni była mapa do ukrytego skarbu, taka jak tutaj i... Aha, i ta mapa też jest, widzę. Dobra. Ja już wiem, gdzie się budować, mam doskonałe miejsce. Tu widzę, mam taką dziwną mapę z X-em. No to też ją schowamy i potem będziemy podążać za X-em. Oczywiście jak to jest z takimi mapami. Okej, ja już będę chyba zaraz skończył odcinek, dopiero jak się wybuduję. Znaczy, zacznę się wybudować. Tu są bardzo ładne, majestatyczne góry. Może tam zbuduję taką bazę, która będzie wchodziła do tego wielkiego morza. I tam jeszcze zrobię farmę guardianów, potem zrobię taką drugą bazę podwodną. Najpierw na kreatywie ją zrobię. Oczywiście na innym świecie, a potem na tym świecie zbuduję. Ale na survivalu już. Jeszcze zetnę to drzewo i wiecie co, chciałbym sobie stworzyć taką świerkową, ale świerkowo baza to ja może kiedyś nie, zrobię bazę dębową, ale potem ją kiedyś wymienię na świerkową, bo świerkowe bazy są super. Okej, ten snapshot jest troszeczkę niestabilny, troszeczkę mi zacina, ale jak sobie to ulepszymy do oficjalnej wersji, jak już wyjdzie 1.16, jeśli nam to nic złego nie zrobi, to wszystko będzie szło jak po maśle. Dobra, tutaj weźmiemy te dęboszczaki, wytniemy tutaj te, mamy nawet konia. Dobra, nasza pierwsza baza będzie... Nie będzie w górze! Tak! W końcu przestałem budować domy w środku gór. Już mi się to znudziło, bo już któryś raz to robię i przestało mnie to satysfakcjonować po prostu. Zbudowałem dom w górze raz, wyszedł taki sobie, bo byłem na kreatywie. Zbudowałem dom w górze drugi raz. Wyszedł okropny na survivalu. Zbudowałem dom w górze trzeci raz i wyszedł dlatego, że nie wiedziałem, co w nim dać, ale też na kreatywie. I tak błądzę z tymi domami w górach. I ja myślę, że przestanę robić domy w górach.
Domy w górach są głupim pomysłem. Nie podobają mi się domy w górach. Już mi się znudziły domy w górach. Co ja zrobię? Ja wiem, że muszę ubić te świnie teraz, ale jeszcze tutaj przyjdą jakieś świnie i mam jakieś stado świń, to sobie zrobię sobie obiadek z jakiegoś stada świń. Dobra, mamy konia, konia zostawimy. Mi się takie konie nie podobają, ale może być dobra. Tu jest idealny teren, to jest naprawdę idealny teren. Tu będziemy robić taki nasz dom. Tu, o, zaczniemy. I on będzie tak schodził do morza. Dobra, zjemy sobie to nasze zgniłe mięso jeszcze. I wiecie co, tutaj będzie takie zejście jakby, albo. Tu będzie taka dziura? Nie. Tu będzie takie zejście. Nie. Skopiemy to. <laughs> Dobra, jeszcze nie. Jeszcze się będę powstrzymał ze skopywaniem, bo muszę coś zobaczyć. Tu jest taka duża warstwa. My ją skopiemy. Tutaj będzie mój dom, on będzie duży. To będzie duży dom. Tutaj będzie się zaczynał. Od oczywiście tego. Tutaj na plaży, w tym miejscu, w tym rogu. To będzie dom taki na rogu. Albo bym zaczął je... Albo... Kurde, nie mogę się zdecydować na ten dom. Dobra, zacznijmy. Nie, zrobimy tutaj takie wejście, taki ganek jakby, w tym stylu. To będzie schodził tak do wody, to będzie taki most na tamtą wysepkę. Dobra. Już widzę, mam jakieś pomysły w głowie. Zaczniemy od wody. Dobra. To będzie takie nasze... To będzie nasza takie prowizoryczna budowla, którą kiedyś przekształcimy w ganek. To będzie nasza pierwsza baza. Tak, to będzie pierwsza baza i nie będzie jakaś taka wyśmienita, ale będzie i to będzie największy plus. Będzie to taki zwykły dom. Nie lubię budować zwykłych domów w Minecrafcie, naprawdę nie lubię zwykłych domów w Minecrafcie. Zwykłe domy takie z dębu mi nie wychodzą, mi lepiej wychodzą takie domy ze świerku. Dlatego właściwie... Co ja właśnie miałem zrobić? O, nie, nie, nie to. Miałem zrobić to. Mam drugą siekierkę. Wiecie co? Mam wioskę, mam wioskę! I mam ją dokładnie tam, gdzie chciałem. Tam, w tamtym oddalonym, niedaleko miejscu. Ja właśnie tam się spodziewałem, że tam będzie wioska.
O, i nawet mam tutaj owce. I ja właśnie chciałem sobie zrobić łóżko. Bo jak nie zrobię sobie łóżka, to przyjdą znowu fantomy w następną noc i po mnie po prostu. Coś mi się tutaj zacina trochę, ten snapshot jest trochę taki niestabilny. Ale bardziej niestabilny był mój SCX, SCX, nie wiem dlaczego nadałem mu takie dziwne nazwy, SCW, SCX. Bo nie, powinienem zacząć SCA, bo zacząłem SCA. Ta moja pierwsza amatorska seria, a potem powinno być SCB, SCC, SC, SCD. Dziwnie to trochę brzmi. Ale tak powinno być. O, pszczółka, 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 dobra. Super pszczoła. Jedna owca tu była. To jest jakiś żart. Nie, druga jest owca. Dobra. I mamy jedną wełnę. Ja mam pomysł, jak zdobyć więcej wełny. Po prostu robić sobie nożyce i nie zabijać tej owcy, tylko tak po prostu ją ostrzyc, tak. Cześć owco, zbliża się noc, idę cię ostrzyc. Okej? I doskonale tyle ich, ile chciałem, nawet jest ich więcej. I dobra, i teraz będziemy mogli już iść, stamtąd będziemy brać te owce do naszej zagrody. Trochę będzie tego podróży, ale zrobimy sobie w końcu łóżko i czerwony kwiatek. Ja zawsze sobie robię łóżko z czerwone łóżko. Nigdy... O, jest czerwony kwiatek tylko obok szkieleta, dobra. Zrobimy taką szybką akcję, jak robił mój kot, kiedy mięso, które spadło na ziemię, zabierał. <laughs> Tak, pamiętam coś takiego. Okej, mak to będzie już czerwony barwnik. I teraz będzie to, i to, i to, i to, i to, i to, i nasz pierwszy... Nie, nie. Punkt odradzania. Ja chcę go zrobić sobie tutaj przy ściance. Tu będzie ściana. Uff, w końcu, w końcu. Będziemy po prostu wracać sobie do naszego domu i tak robić. Dobra. Do widzenia, ja już będę kończył. Będę tutaj robił te ściany. Tutaj potem będzie taka reszta do tego momentu, o. No i będę budował ten dom. W zaciszu własnej zatoczki. Wymierzymy go na podwójne drzwi, czyli tak jak ja robię zwykle. No, więc do widzenia. Miłego dnia.